Siemaneczko, z tej strony Piorun i witam was w dzisiejszym odcineczku z Valoranta, który będzie takim odcinkiem przecinkowym, że tak to nazwę. Zagramy sobie rankingowy mecz, może dwa, zobaczymy jak pójdzie, ile czasu to zajmie i tak dalej. No i mam nadzieję, że taki format wam się spodoba, może coś ciekawego się uda zrobić, może nie. I co, no i, no i chyba to wszystko w tym wstępie. Lecimy. Dobra, jest Jet. Dobra, gramy na mapie Blind i spróbuję tutaj wbić jakąkolwiek rangę, chociaż wiem, że będzie ciężko. Nie wiem, ile meczy trzeba zagrać po rangę. Widziałem, że tam albo pięć, albo trzy chyba, jak grałem w poprzednim sezonie. Nie miałem żadnej ranki, ale zaliczyłem jaką miałem. Nie wiem, jak to się stało. I ten odcinek wlatuje e, ogólnie taki, jaki taki przecinkowy odcinek, bo niedługo ogólnie my jesteśmy atakującymi. Tak, nie, broniącymi. No. I ten odcinek wlatuje jako taki przecinek może do tego, do odcinków, które będą się pojawiały na przykład w czwartek, który się pojawi o coinach w Fortnite i możliwe, że we wtorek się pojawi właśnie o Valorancie y, dotyczący nowej aktualizacji. Jeszcze na przykład w Minecrafcie może y, o Minecoin, znaczy teraz to MineLive chyba się będzie nazywał odcinek. Dobra, tutaj jest ładnie. No i o MineLive i ogólnie, więc mam nadzieję, że takie odcinki aktualiz- y, o aktualizacjach wam się spodobają. No i w sumie to tyle miałem do powiedzenia. O, tu jest też pierwszy gość. Ogólnie to nie wiem, czy dobrze robię, kupując od razu wszystkie umiejętności i później yy, Kevlara, a dopiero później broń. O, chyba wchodzą. Ale no. Trzeba się skupić przez chwilę, więc może nic nie będę mówił. Jezu, jak on mnie zabije. Mm, dobra, nieważne. Ale jestem w to słaby. Jezu, ja teraz tylko będę psuł ludziom grę. Zamiast zabić jednego albo przynajmniej drugiego, to oni mnie zabili. No. Pokczampowe, powiem wam, te statystyki mam. Nie powiem, że nie. I właśnie czasami sobie Valoranta ogrywamy na yy, live'ach, więc zapraszam wszystkich. O! Ale fajnie. Wygrano tak od razu. Normalnie. No i gituwa. Jeśli ktoś wie, jak ekonomię używać w tej grze, to może mi napisać w komentarzu. Będę bardzo wdzięczny.
Dobra, to jest Ninja Defuse normalnie. Czy się uda? Uda się. Nie! Dobra. Chłopco Ace'a w ogóle odwalił. A prawie Ninja Defuse'a zrobiłem, kurde. No i nadal mam takie gówniane statystyki, że nikogo nie zabiłem. Ja oczywiście musiałem zginąć, no ale... Ale będę miał słabą rangę, ja nie mogę. No i po pięknym, pięknej wygranej trzy zero mamy trzy trzy. Niestety. To wszystko przeze mnie. Jestem najgorszy w tym meczu. Czy ja naprawdę od ośmiu rund nikogo nie zabiłem? Aż taki jestem w to słaby? Myślałem, że choć trochę lepszy jestem. Trochę smutne to. Ja ogólnie to mam piętnaście minut odcinka, dopiero z cztery cztery. A myślałem, że z dwie gierki wstawię. Jako pierwszą i ostatnią rangę, ale chyba mi się to nie uda. A, no i nie skoczyłem tu. Dobra, co ja z ghostem tam będę się ten... Skakuję tutaj. Dobra, Essa. No i nie Essa, żartowałem.
Koniec żartu! Już po was!
Czy, no nie mogę, no. Ani razu go nie trafiam, nawet jak ja nie mam, kurde. Ach, no zresztą.
Będzie bolało!
Dobra, druga połowa będzie o wiele lepsza w moim wykonaniu, ja wam to mówię. Przegrywamy cztery do ośmiu. Yy, strasznie źle się zapowiada. Brakuje mi tylko, czt-, nie, pięciu punktów do wygranej. Nam ośmiu. Znaczy, a to do trzynastu jest, no to dziewięciu. No to tak trochę średnio, ale jest szansa, jest szansa. Nie no, nie mogę, no oni tu takie heady walą. Szkoda, że zaczęli trollować. A wiecie co? Kupię sawkę, a czemu nie? Szkoda tego meczu bardzo, bo na początku wygraliśmy trzy zero. Później się troszkę odpalili i przegraliśmy. Już na pewno. Wiem, że to trochę moja wina. Ale typ tutaj, kurde, z brązem trójką. Ten gituwa gra, ale ten Eufonia, no sześć dwanaście. No tak średnio, szczerze wam powiem, więc... Więc no. Zapora ogniowa. O, świetnie. Ja to jestem dobrym snajperem, co? Dobra, pokczam. Wygraliśmy. Jedną. Jeszcze dziesięć i będzie remis, no. I patrzcie, teraz mnie stać na kewa, no i pokczamp. I nie straciłem awki, nie zginąłem. W ogóle ja mam najwięcej śmierci, ale czternaście na piętnaście rund to niedużo. Przynajmniej tak mi się wydaje, co nie? Dobra, patrzcie, zacząłem mówić o tym typie, że gra słabo i zaczął grać jak ta Reyna. I teraz ja wyglądam jak jakiś totalny nubek przy tym, co oni tutaj grają.
A w sumie wyglądam. Ja jestem totalnym nubkiem przy tym, co oni grają ogólnie w Valoranta, więc... Co zrobić? I ogólnie chciałem wam jeszcze podziękować za tak pozytywny odzew pod ostatnim odcinkiem z coin, z pokazywania, gdzie są coiny w Fortnite. No, już dawno tak nie było fajnie, więc dziękuję. I lecimy dalej po więcej. trzydzieści trzy minuty odcinka. Ciekawe, ile mi z tego wyjdzie. Z pięć minut? Bo nic tu ciekawego nie pokazuję. Żadnych place'ów ani nic, więc... Nie wiem, czy jeszcze drugiej gierki nie nagrać. Chciałem, żeby to dzisiaj wleciało, w niedzielę, kiedy to nagrywam. Ale chyba to się nie zdarzy. A szkoda bardzo. Bo o dwudziestej bym nie chciał wrzucać, a jeszcze zmontować to za długo. Ładnie. Super gościu. Niestety. Więc to nie wleci jako taki przecinek, chyba że w poniedziałek by wleciało. Ale wtedy we wtorek by kolejny film wleciał, tak dwa filmy pod rząd to... Mm. Co jest? Nie dość, że zabił bota, to jeszcze typa. Znaczy bota, drona to jeszcze gościa naszego, więc... Jaki pokczamp. Dobra, dawaj, dawaj, dawaj. Dobry plan, dobry plan. Dobra, udało się. Kolejna runda ugrana. Niestety zginąłem przez burzę. Ale dobra. Kolejna runda ugrana. Mamy szansę to ugrać. Nie mówię, że nie. Kupuję op-, y, operatora. Tak o, normalnie. Operator jest kupowany. Nadal trzy fragi. Ale pięć asyst, więc to jest zawsze coś. Prawie, że najwięcej jest z całego zespołu, więc zespołu. Z całej drużyny. Więc nie jest źle. I u nich też w przeciwnej drużynie też mają po pięć, więc widzicie. Nie jestem może aż taki słaby. Nie no, to jest jasne, że jestem. Gościu! Kolejna wygrana, no to jest pokczam, no dziewięć jedenaście, jak lecimy. cztery z rzędu, normalnie. Mówię wam, my to jeszcze możemy ugrać, a już się chciałem poddawać. Ale comeback był zarąbisty. Z czterech do dziesięciu chyba? Czy tam jedenastu? Do trz-, do jedenastu do dziewięciu to jest pokczam. <clears throat> Nie wiem, gdzie idziemy.
Lotka błyskawicy. Zabieram wizję. Widzę wroga. Tutaj są. Będzie bolało! Został jeden wróg.
No dostał, no w nogi dostał!
Zostało trzydzieści sekund.
Dobra, chłop jest tam. On w nogi dostał. Czy tam to drugie dostał w nogi, nie wiem. Którego dokładnie. Dobra, brawo! No widzicie, dostał w nogi sto dwadzieścia siedem. Więc kurde, jaki niefart, że trafiłem w nogi. Nie no, po prostu trzymam na dole celownik, jestem totalnym kupskiem w tą grę, ale... Ale dostał w nogi. No. Dobra, ta Killjoy, kurde. Dobra, zatrzymanie.
Został jeden wróg.
Brawo. Chłop co robi, kurde, chłop nam teraz... On jest dopiero... Jezu, jaka to jest przepaść. Ale zabiłem... A no tak, no, no wiadomo, że zabiłem. jedenaście jedenaście. Kurde, ale comeback robimy. czterdziesta druga minuta nagrywek. Jeden mecz dopiero zagrałem. dwanaście do jedenastu. Kurde, mamy szansę to wygrać. I właśnie jestem debilem. I się zagadałem i kurde, no wyszło jak wyszło.
Tutaj.
Kurde, nie dolecę tam. Dobra, jest trzy do dwóch. Dobra, nic tu nie ma.
A gdzie to się wszyscy chowają? Został jeden wróg.
Nie, plecy, plecy, kurde. No i wygrana! No i pogchamp! Ja nie mogę. Jakiego my comebacka odwaliliśmy, to jest... <laughs> Nie no, za to to musicie łapeczkę w górę strzelić. No takiego comebacka myśmy odwalili. No my chyba przegrywaliśmy cztery do jedenastu i zrobiliśmy trzynaście jedenaście. Chłop miała trzydzieści dwa fragi normalnie. To się nazywa comeback. Jest tu gdzieś jakieś ten? Tablica, przebieg. O, przebieg. A kurde. Karta, Valorant, Killjoy. O, super. Jest tu gdzieś przebieg? Ile do ilu? Nie ma. No trudno. No ale dobra. Jeśli podobał wam się taki odcinek i może byście chcieli więcej takich odcinków przecinkowych, troszkę splątanymi właśnie z Fortnite'em, może z Minecraftem Hardcore, to zostawcie łapkę w górę. Nie będę żadnego progu mówił, ale wiecie, no zachętę możecie zostawić, żeby ten filmik się wyżej pozycjonował. No. A jeśli ktoś nie subskrybuje, to też możecie zasubskrybować kanał. No i co? Trzymajcie się i do następnych odcinków. Hejo!